Cześć, siemano moi mili. No co, niedziela, ładujemy się z kochaną dwójeczką. Croc numer dwa. Walimy kontynuację, jak mogliście zauważyć po intrze, w którym nie zaryzykowałem powiedzieć nawet słowa. Nie zaryzykowałem, nie ośmieliłem się powiedzieć ani słowa. Baron Dante został z powrotem przywrócony do świata żywych. Troszeczkę jest bardziej cywilizowana, jak e, możecie zauważyć, świat gobosów, bo te stworki małe, które to widzicie, to jak najbardziej dalej są gobosy. Zrobiły się trochę bardziej cywilizowane, używają już narzędzi, e, ubrań, e, instrumentów możecie zauważyć. No całkiem sporo tego, słuchajcie, jest. Gra jest troszeczkę bardziej zaawansowana. U. O, możecie akurat jeszcze zauważyć, demo małe się włączyło. No i te cholerne czerwone stwory również zrobiły się troszeczkę bardziej, ogólnie rzecz biorąc... E, o, nie, nie tyle co... Nie, one się nie zrobiły nam. E, zapominam tego, zapominam tego słowa, słuchajcie. Nie tyle co nam się zrobiły. E, no, są prymitywniejsze. O, prymitywniejsze są. Jezu, ale mnie dzisiaj to zeszło, ale mi to dzisiaj zeszło. Jak możecie zauważyć, ja jedną to już grę mam z przyjacielem, co sobie zrobiłem na sto procent, ogólnie rzecz biorąc. Również mamy tutaj do, do, dostępne puzzle. E, save akurat nazywa się P S M. Tak żeśmy sobie nazwali naszą własną małą grupkę kiedyś, już lata temu. Ale my oczywiście zaczniemy od nowa, więc ruszamy, słuchajcie. E, trzeba byłoby nazwać jakiegoś tego naszego save'a. E, W. A może po prostu... Nie, nie chciałem X-a, ja nie chciałem X-a. Yy, jak tu się cofnąć? Do... E, momencik, backspace, backspace, dobra. Okej, w... W... Wyz. Będziemy się nazywać Wyz. Nie mam bladego pojęcia dlaczego, ale po prostu będziemy się nazywać, słuchajcie, Wyz. Na tym save'ie. Oto mam małą, małą introdukcję. Po wszystkim przyszedł na najpiękniejszy czas na relaksik, na małe wakacje. Ten miał małego pecha, jeżeli chodzi o piłeczkę. Tak oczekiwałem na tą chwilę. Grafika jest o wiele przyjemniejsza, jeżeli chodzi o jedynkę, chociaż ja do jedynki mam po prostu czysty sentyment. Jeżeli się zastanawiacie, o co chodzi, to został puszczony list w butelce po, względem poszukiwania Kroka. Rodzice się upominają o swoje kochane dziecko, które magicznym sposobem w jedynce, pamiętacie, w koszyczku wyfrunęło. Z, z rzeczki, że tak to się nazwijmy, nie? Uniwersalne są, słuchajcie, sposoby transportu. Nie używamy łódek, nie używamy od teraz ptaszka, my używamy głazu, używamy kamienia. Używamy katapult. To jest prawdziwy skok w przyszłość. Tak się robi technologię. Jak widzicie, już teraz możemy sobie porozmawiać troszeczkę z naszymi kochanymi gobosami. Dantini. Nazywam się Croc, przyjaciel gobosów. Hmm. Zastanawiam się, czy wam to tak aż tak mocno tłumaczyć. Eee, Croc mógłby się tutaj nam w czymś przydać. Eee, jest taki swap meet pit. Eee, jeżeli, o, jeżeli znajdziemy sobie troszeczkę tych kryształów, możemy, aha, dodać nasze, naszą walu-, naszej waluty na naszą kartę. E, I możemy je, e, możemy je wydać w sklepie. Możecie w lewym dolnym rogu zauważyć. Teraz mamy własną kartę kredytową. I na tej karcie są nasze diamenty zbierane. My możemy nimi handlować, ogólnie rzecz biorąc. Momencik. O rany, o nie, tu są... W tej grze są dwa typy sterowania, jak widzicie. Jak teraz sobie wcisnę strzałkę w lewo, czy mi się teraz wydaje, czy mi się tylko wydawało? Bo on teraz się nie porusza, ja sobie teraz muszę zobaczyć. Są dwa tryby sterowania. O, tak. O właśnie. O właśnie. Teraz jest lepiej. Teraz mogę w ten sposób... Ciekawe czy... Nie, W już tak tutaj nie działa. Yy, jesteśmy...
Eee, ginger soda inside. Eee, can't remember what inside. Większo-, większość tych całych skrzynek zawiera ogólnie rzecz, rzecz biorąc wodę chyba gazowaną, albo ogólnie gazowane napoje. Aczkolwiek nie może przypomnieć sobie, co jest w tej. Co jest ciekawe, akurat jeżeli chodzi na przykład o ten skrzynki, to jest bardzo, jednak sentyment nie bierze, że się nie zmieniły, są ba-, jest wręcz, są wręcz takie same. O, i mamy jeszcze różne przedmioty z ekwipunku. Znaleźliśmy, słuchajcie, latarkę. W tej grze od, od tej pory możemy między innymi używać latarek oraz różnego rodzaju przedmiotów. Zazwyczaj to są trampoliny, które już teraz nie występują naturalnie w środowisku, a które musimy po prostu wykupywać sobie u ziomusia w sklepie i je kł-, kłaść już normalnie w specjalnie wydzielonych do tego miejscach. Czasami możemy użyć robota, który będzie się poruszał po, jak się nazywa, jak żeśmy to nazywali? Po drapaczce do pleców. Page down, page up na klawiaturze można sobie spokojnie te przedmioty przełączać. Enterem je się używa. Eee, wyjść stąd nie mamy szansy. <laughs> To znaczy łódek się nie używa, pamiętacie? A tutaj jak w mordę strzelił, łódka jest. Aktualnie tamte gobosy nie mu-, musiały łódki, jak widzicie, nie mieć. Bye bye. Na pożegnanie. Niestety tych bram otworzyć się w żaden sposób nie da. Aczkolwiek jest cała masa różnych fajnych lokacji, do których zaraz oczywiście przejdziemy. Od razu sobie tutaj zwiedzimy tę naszą kochaną wyspę. Są standardowo, słuchajcie, teraz raz, dwa, trzy, cztery tutaj wyspy. E, nie ma piątej niestety bonusowej. Piąty bonus to jest, no, to się ciężko nazwać raczej wyspą, ogólnie rzecz biorąc. E, jest zimówka, jest pustynna, nie ma... E, jako że nie ma tutaj, słuchajcie, wieży da-, Barona Dante, to my mamy tam wtedy Azteków. Są piramidy, słuchajcie, nie piramidy, to są, mamy Azteków, nie? Tutaj, jeżeli chcecie, wybaczcie, nie pójdę do sklepu. To po prostu rzeczka, te kolorki. Jednak co jak co, ale one w dwójeczce są przyjemniejsze. Ja lubię tego typu grafikę. Ona nie jest jakoś wiadomo jak, wiecie, podkręcona czy coś, ale po prostu jest piękna i ja ją kocham, ja ją uwielbiam. Jest ona naprawdę bardzo świetna. Samo pływanie tutaj mi się niezwykle podoba, nie? E, złote drzwi są... E, nie pamiętam. <laughs> Dobra, teraz pamiętam. Jeżeli ukończymy misję na sto procent każdą, to dostajemy złotego, złoty posążek. I za ten złoty posążek to my sobie możemy, ogólnie rzecz biorąc, e, przejść chyba do takich bram. Już kurde nie pamiętam. Przypomnijmy sobie w każdym bądź razie. E, nasz sk- główny sklepikarz e, patrzy na wszystkich gobosów. E, jest bardzo inteligentny i miły dla nas wszystkich. E, mamy tutaj do, do czynienia, słuchajcie, z królem. Nie wiem, czy to jest ten nasz król, z którym e, myśmy wcześniej się spiknęli w jedynce. Jakby nie patrzeć, całość bardzo drastycznie przeskoczyła, jeżeli chodzi o technologię, nie?
On gada po prostu świetnie. Hałaba sałata! Znam różne tajemnice tych ziem. I mam również różne dobra, które mogę sprzedać e, oczywiście za odpowiednią ilość diamentów. No i jak widzicie, możemy tutaj wyjść, z nim się za bardzo nie da gadać. Kupujemy to w ten sposób, że tutaj widzicie strzałkami możemy przemieszczać się po różnych e, tutaj e, itemach. Te serca, które tu widzicie, nam zwiększają ilość maksymalnych żyć, nie? Nie mamy tutaj, nie możemy już też jak w jedynce natrzaskać e, dziewięćdziesiąt dziewięć żyć. Tutaj maksymalną ilością jest dziewięć. Mamy różne trampoliny. Te trampoliny ogólnie rzecz biorąc e, na różną wysokość e, pozwalają nam się przenieść. Nie jest to w ten sposób zrealizowane, że możecie sobie dowolną położyć. Są kolory poszczególnie przydzielone i na jednym miejscu może być tylko na przykład zielony, pomarańczowego nie możecie. Lub czerwonego, nawet jeżeli wyżej by się doskoczyli. To się nie da. Po prostu nie. Robocik nam służy do, będzie do zdobywania następnych diamentów, kolorowych diamentów możliwe. E, na drapaczkach do pleców. My już po drapaczkach też będziemy się poruszać chyba, ale nie tak specjalnie. A to, jeżeli dobrze pamiętam, nam służy do przemieszczania się pomiędzy wioskami, pomiędzy wyspami. Od tej chwili nas żaden ptaszek nie zabiera, my potrzebujemy po prostu ee, przenieść się za pomocą tego kryształowej kuli. Ale żeby to zrobić, musimy ukończyć wszystkie misje, nie? Więc w tej chwili, no, to by było, słuchajcie, na tyle, nie? My go żeśmy mogli sobie trochę skipować, to chyba było... O, X-em. X-em możemy troszeczkę przyspieszyć tą jego hałabę sałatę. Eee, uwielbiałem nieraz go po prostu sparodiować. Hałaba sałata, sałata hałaba. Świetnie gada, ma, ma naprawdę świetny akcent. Eee, są tu również nieraz różne mis- różnego typu misje. Muszę sobie zobaczyć jeszcze kamerę tu ogarnąć. Eee, założę się, że Croc nie może skoczyć e, wyżej niż ja. Eee, mamy tutaj, słuchajcie, taki właśnie mały e, zakład z nim. Tylko muszę sobie przypomnieć, jak się tu robiło, chyba trzeba mocniej, przy, tak, trzeba mocniej przy, przycisnąć klawisz skoku. Croc skoczył wyżej niż Gobbo. Yy, dał nam małą nagrodę i żeśmy tutaj zyskali, proszę bardzo, sto diamentów. Już, już, już mamy troszeczkę hajsiwa przy sobie, nie? Ogólnie, jeżeli chcemy wyżej skakać, to yy, sytuacja wygląda taka, że po prostu... W momencie, jak, jak to było? Momencik. Bo jak przycisnę teraz, to nie, nie zadziała. Trzeba skoczyć i jeszcze jakby raz skoczyć, nie? Trzeba jakby tak dwa razy skoczyć, że skaczecie i jak on wtedy tak z przytupem wali, to trzeba jeszcze raz skoczyć, nie? Ja tu przytrzymuję akurat przy tym drugim skoku. Mamy jeszcze tutaj tego gościa. On się lubi z nami bawić. Eee, zrób to samo co ja. Zagrajmy sobie w grę. Gobbo powie i Croc coś zrobi. Dobra, mamy zamiar, trzeba skoczyć. Eee, zaatakować.
Uderzyć. O proszę. Widzicie, całkiem szybko tutaj idzie poprzez takie mini, malutkie kościki. Już na samym początku e, można tutaj zyskać odrobinę dodatkowego życia. Jest całkiem, słuchajcie, w dechę. E, pokazałbym wam może... Och, dobra, dobra, dobra. Nie chce mi się, nie chce mi się. Wybacz, stary, nie, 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 nie. Już, już podziękuję sobie z grą, dzięki wielkie. Jeszcze jedna rzecz tylko, taka drobna, taka po prostu drobna w tej grze. Możliwe, że po prostu przedłużę troszeczkę tą grę o kilka minut. Eee, a to bajorko. Ta woda jest piękna, no popatrzcie sobie po prostu. Niestety nie można w tej grze już się zanurzać, nie mamy, nie mamy podwodnych lokacji, co jest dla mnie trochę smutne. To, no, no, smutas się człowiekowi robi, bo uwielbiałem tą wodę. Aczkolwiek jednak to samo to pływanie jest po prostu dla mnie jakoś takie dziwnie przyjemne. Pamiętam, jak byliśmy mali kiedyś, moje młodsze rodzeństwo. To moja siostra i nieraz ja nic nie robiliśmy czasami innego, tylko chodziliśmy do tej wody i tak po prostu pływamy. I, i, i przez piętnaście minut miał człowiek radochę, że człowiek pływał, albo że siedział na takiej piaszczystej plaży. No, mo może się że nazwać, że to jest dziwne, ale jednak to w jakiś sposób, to, nie wiem, to było naprawdę wesołe i ja to mile wspominam. Ale mamy normalne, słuchajcie, tryby, które przechodzi się bardzo podobnie, tak samo jak w Kroku, ale również są dodatkowe zabawy. I to, co tu widzicie, to wyścig. I my oczywiście w nim weźmiemy udział. Eee, mam tutaj małą, chciałbym prosić o małą przysługę. Eee, te małe czerwone, cholerne, małe, duże czerwone stworki eee, powzięły sobie wyścig. Eee, eee, chcemy go wygrać, ale zawsze go przegrywamy. Krok nie przegra. Eee, więc w zasadzie chodzi o to, żeby o, skoczyć, słuchajcie, X-em, odpalamy tutaj e, silniki i w zasadzie płyniemy, nie? Generalnie całość rozgrywki tutaj nie mamy szansy żadnej, jeżeli chodzi o zwiększanie naszej prędkości, czy czegokolwiek tego innego. O, możecie zobaczyć, diamento, również mamy tutaj pięciokolorowe e, diamenty. Ogólnie zabawa polega na tym, e, znaczy nie no, my chyba jesteśmy, o, możecie zobaczyć, są przeciwnicy troszeczkę wolniejsi od nas i my możemy ich wyprzedzić, ale generalnie zabawa tutaj polega na tym, żeby troszeczkę wykazać się e, małą spostrzegawczością. Pierwsza rzecz, jaką my tu musimy robić, to używać skrótów. Widzicie, mamy tu wodospad. A, wodospad, o, ale w wodospadzie mamy ukryte przejście, nie? Takie rzeczy w tej grze trzeba dosyć mocno wykorzystywać. Eee, I widzicie, już mamy drugie miejsce. Tak naprawdę bardzo łatwo sobie można skrócić drogę. Trzeba też patrzeć na przykład, żeby nie iść okręż-, e, zewnętrznym pierścieniem jakby naszej drogi, bo po prostu wydłużamy sobie odległość e, pokonywaną, nie? Takie różne sztuczki tutaj musimy wykorzystywać i momentalnie, słuchajcie, mamy szansę wygrać, chociaż niektóre mapy są trudniejsze. To okrążenie jeszcze zrobimy po zewnętrzny, po zewnętrznym, we, znaczy wewnętrznym, e, e, wewnętrznym korytarzu, e, najlepiej jest wewnętrzny korytarz e, rzeki ogarniać, nie wewnętrzny pierścień, ale po zewnętrznym tutaj e, te, e, naprzód sobie po, po prostu pójdziemy, bo tu jeszcze ostatni diament nam został. O, możecie go zauważyć.
Po zyskaniu pięciu diamentów mamy możliwość zebrania, słuchajcie, takiego sobie tutaj widzicie posążka. My nie musimy się martwić, że ten tutaj nam jeleń go nam odbierze. Możemy tego my go zebrać. E, niestety już nie mamy tutaj tak dostępnych... E, a nie, przepraszam, są ukryte lokacje, są ukryte lokacje. Momencik, tutaj widzicie, łeb w łeb idziemy. On mnie nawet przyspiesza. Ej, teraz to można wykorzystać. Patrz, on, on próbuje sobie popychać, a mnie minimalnie przyspiesza. Ale my to powinniśmy skorzystać z wodospadu i oczywiście z tego sobie skorzystamy zaraz, za chwileczkę. Eee, zwyczajowo, jeżeli chodzi o same tylko wyścigi, w wyścigach nie można... Eee, nie można, słuchajcie, nie, nie, nie mamy dodatkowych lokacji, nie? Nie mamy w tej grze tak, że ukryty, ukrytych drzwi, które odblokowują nam się po pięciu diamentach. Bardziej to polega na tym, że po prostu po zdobyciu takiego, słuchajcie, posążka, on tutaj troszeczkę wygląda, jakby był e, z gąbki, e, SpongeBob mi się kojarzył, nigdy nie, nie go oglądałem. To pojawia nam się właśnie w, w taki sam sposób jak tutaj u nas, pojawia nam się posążek, ale po wejściu w niego mamy szansę, e, mamy szansę, dostajemy się do ukrytego pomieszczenia, nie? I tam mam, możemy tam wymaksować, ale się się jąkam, maksujemy grę. Problem, jaki może się pojawić, to taki, em, że jeżeli zginiemy, to chyba nie mamy szansy powrotu. To jest jedna, to jest jedna szansa, to jest gra jednej szansy, nie? Quit and leave. Nie można tak po prostu sobie zapisać? A, okej, okej. Dobra. Nie musimy, nie musimy wychodzić z gry. Jeszcze sobie pykamy. Yy, więc może hmm, za, zacznijmy sobie jakąś mapkę, ale wiecie, że co, zanim to, jednak się troszeczkę obsłużmy. Zebraliśmy tutaj już dwieście diamentów, to jest troszeczkę hajsiwa, więc kupmy sobie coś. Yy, ile to nam kosztuje? czterdzieści kryształów. Weźmy sobie to ze dwa razy, bo czuję, że może nam się przydać. Znaczy, zobaczmy na razie jeszcze, ile będzie ten przyjaciel kosztował nas. Yy, on nas będzie kosztował pięćdziesiąt kryształów. Okej, weźmy go sobie. Wiecie co, te, ja go wezmę na pewno ze dwa razy, bo czasami nie styknie wam. Nie styknie wam, on się nakręca. Wobec tego on w pewnym momencie się zatrzymuje. I dlatego jednak warto byłoby, żeby mieć taki drobny zapas na wszelki wypadek. Yy, czterdzieści. czterdzieści, sześćdziesiąt. Yy, dobra, na wszelki wypadek, jeżeli pojawią nam się dwa typy, to będziemy uzbrojeni. Podejrzewam, że powinien być tylko jeden typ, ten pomarańczowy na sam początek. Ale na wszelki wypadek tu się troszeczkę ogarnijmy.
Wyjdźmy sobie ze sklepu. Zapiszmy sobie od razu grę. Quit, save. Dobra. Od razu sobie przechodzimy, słuchajcie, zrobić pierwszą mapkę w naszej kochanej dwójce. O, ale fajnie jest wrócić znowu do tej dwójeczki. Dobra, one standardowo trochę niby płaczą. Pomocy, pomocy! Co się stało? Gobosy chodziły po dżungli, Dantini przyszły, porwały przyjaciela i zamknęły ich w klatce. Jesteśmy wystraszeni, potrzeba pomoc. Dobra. Czyli ogólnie, słuchajcie, misja ratunkowa. O nie, mi się tak przypomniało. So, so abridged. I hate escort missions! Ja widzę misje eskortowych, są najgorsze. To, co jest ciekawe, to słuchajcie, to, że tutaj nie mamy w ogóle tale talerzy z naszym ptaszkiem, bo on nas nie odprowadza. Jedyne, jakie mamy talerze, które za, to, to takie, które zapisują nam checkpointy. Jeżeli chcemy wrócić, to po prostu wracamy sobie taką dziurą w jaskini albo drzwiami. Już drzwi to tak aż tak chyba nie ma, ale nie no, były przed chwilą, nie? I w ten sposób sobie po prostu wracamy ewentualnie, więc bardziej gra się skupia, jak widzicie tutaj, na wracaniu, na powtarzaniu, nie, nie tyle co może powtarzaniu lokacji, bo ich tak nie powtarzamy, chociaż możemy. Eee, no ale to nie chodzi o to, żeby przejść z punktu A do punktu B do końca, aż, aż tak przynajmniej. Tam na górze mamy serduszko, ale po nie wrócimy sobie wcześniej. Dobra, on nas woła tutaj o pomoc. Ach, stary dźwięk został, słuchajcie, stary dźwięk został. On nas tam prosił tylko i wyłącznie o pomoc, jakby coś tam chyba było, nawet można sobie podejść, ogólnie rzecz biorąc do dialogu. Ale kurde, ale wy się zobaczcie, jak się tutaj zrobiło. Dobra, on się troszeczkę uspokoił. Pal licho z jego dialogiem na razie. My sobie przejdziemy tutaj. O, osy. Nowy potworek, jaki tutaj mamy, to są osy. Potrafią być, yy, czy ja wiem, czy denerwujące? Chyba nie aż tak, chyba nie aż tak. Wystarczy na nie skoczyć, po prostu je z ogona potraktować i natychmiastowo stają się milsze dla środowiska naturalnego. Mamy pierwszy diament. Takie oto widzicie talerze, w trochę zmienionej już formie. Również fajne, wystarczy walnąć i natychmiastowo się pojawia, nie pojawia, natychmiastowo mamy zapisany checkpoint. Jak umrzemy, pojawimy się w tym miejscu. Przypomina mi się, że jak grałem w demo, bo kiedyś pierwszy raz jak grałem to było demo, waliłem ten talerz jak głupi, to albo była morda tego gościa ze sklepu, już nie pamiętam, albo był akurat wyjątkowo, był ten ptak. Albo ja go wtedy uznałem za tego ptaka, nie? Za tego, e, za, za naszego przyjaciela z jedynki. Tu, wiecie co? Gdyby tu była... Patrzcie, jak to jest skonstruowane. Idealne miejsce, żeby człowiek pomyślał, że tu może być jakiś sekret. Ale jednak... Tutaj takich... Nie, nie jestem pewny, czy takie sekrety tutaj w ogóle występują w tej grze. Więc no, ni-, niestety smutek, nie? Eee, w każdym bądź razie szyb, szybko omawiając temat, waliłem ten talerz ile wlezie, ale co się działało? A to dlatego, że to był zwyczajny checkpoint, nie? Człowiek oczekiwał ptaszka, że przyjdzie i coś, coś się stanie, nie? Soundtraczek również bardzo w dwójce przyjemny.
Tym razem mamy takich dantiniosów, możecie tutaj zauważyć, którzy yy, na linach tym razem lubią nam przeszkadzać. Potrafi to być wnerwiające. Jeżeli nie, niektóre są miejsce, mi, misje skonstruowane, to czasami to wnerwia. Ale jak widzicie, nawet możemy w nich, z nimi się nie zetknąć, po prostu nas miną, nie? Kurde, kusi mnie, żeby zacząć walić na ten, e, tamte drzewo, szukając, szukając po prostu, już człowiek ma te sekrety w głowie. Szkoda, że ich szczerze powiedziawszy nie ma, bo te sekrety zawsze, wie, nawet wiedzieć, że taki sekret sobie po prostu istnieje, to jest coś fajnego, by doszukiwać się, no to, to trochę faktycznie jest, potrafi być upierdliwe, ale znaleźć jakiś sekret, ach, skorzystać z niego. Już, pi- piracie, poszedł won! Proszę bardzo, my tu zbijamy sobie, jak najbardziej. Aczkolwiek trzeba by powiedzieć, że te misje jednak są tutaj, mi się wydaje, że przyjemniejsze. Na pewno ta oprawa graficzna jest o wiele ładniejsza, słuchajcie. Eee, sama rozgrywka też jest bardzo po prostu tutaj ciekawa. Chociaż, nie wiem, ten mostek, po prostu podoba mi się tak bardzo mocno ten mostek, nie? Ej, panie! Poszedł won. Dziękujemy za kooperację. Weźmy sobie każdy możliwy diament. Aż se sprawdzę. Dobra, nie ma. Dobra, my sobie tu zbieramy wszystko. Patrz, sześćdziesiąt trzy ze stu. Jak miło idzie. Czy tam nic nie ma? Nie. Dobra. Chociaż ja se muszę... Dobra, nic nie ma. Okej. Musiałem sprawdzić. Aż przez chwilę nasza kamera wyszła za e, mapę. O, właśnie, możecie zauważyć. Takie pola, które tutaj widzicie, z e, symbolem e, mechanizmów tutaj e, na mechanizmów, e, jak to się nazywało? E, najwyżej będzie odcinek o trzy minuty dłuższy. Skończmy po prostu misję. E, turbiny, no jakoś tak. Jest oznaką, że musimy sobie skorzystać z, z robocika. My go tutaj enterem oczywiście zatwierdzamy, widzicie? Lewo, prawo może nim, nim sterować, ale w rzeczywistości tutaj największy problem, jaki występuje, to, co wam wcześniej mówiłem, że on się rozkręca. I na samym końcu może nam nie starczyć nieraz po prostu... E, e, nie może nam nie, nie starczyć tej ma małej mocy, żeby po prostu do, dojść do końca samego, nie? Nieraz to są serca, nieraz to są diamenty, nie? Więc trzeba te kolorowe, więc trzeba też wybierać, umiejętnie jeździć. Czy chcemy zebrać sobie tylko wszystkie diamenty, czy jednak chcielibyśmy dojść do tego diamentowego, do tego bonusu, nie? Idąc po prostu, idąc w taki sposób, żeby nie rozkręcić za szybko naszego robocika, nie? A weźmy go, skasujmy również.
Hipopotanik. Bardzo fajny hipopotanik. Pytacie się może, co ten słodki hipan hipopotan robi. Odpowiadam. Rzuca nas w górę. Umożliwia przejście do różnych lokacji. I jest po prostu fajny. No, zresztą jak wszystko w tej grze jest naprawdę fajne. Kiedyś, o kurde, pamiętam, że nieraz, jak byłem mały, to to mi nastręczało nieraz troszeczkę problemów, bo kamera się troszeczkę zmieniała, wobec czego sterowanie, nagle trzeba było przerzucić się w głowie na inne sterowanie, nie? Weźmy tu sobie, zapiszmy. Balonik jak zawsze nam został. Kurczę, trochę dziwne, że te, te dantiniosy nam podskoczyło w górę. Dobra, jest jeden pomarańczowy. Yy, tam mamy jeszcze niebie-, jeden niebieski. Weźmy sobie go tutaj, zbierzmy. Tu jak widzicie, diamenty nam e, nie wyskakują z naszych... E, auć! Z naszych, e, z naszego plecaka. Jedyne co się dzieje, to po prostu e, tracimy życie. Troszeczkę inaczej to e, twórcy rozwiązali. No w sumie nie ma co się dziwić, bo gdybyśmy nagle mieli gubić e, sa, e, na, na naszą walutę przez głupie, e, e, przez głupie, słuchajcie, obrażenia, bo człowiek po prostu źle coś obliczył, potknął się czy coś, to je, nie, nie ma co ukrywać. To potrafi być e, dosyć wnerwiające, e, bo trzeba byłoby tę misję powtarzać, no nie byłoby to przyjemne, a tak jak widzicie. O! Zebraliśmy, ale jeszcze na niego nie następujmy. A, mamy szósteczkę. Dobra, to to teraz musimy zrobić. Nie wolno nam w tej chwili umrzeć, jeżeli dobrze pamiętam, bo tracimy, bo, bo wtedy wyrzuci nas z powrotem do tamtej lokacji i utracimy dostęp do tego sekretnego pomieszczenia, nie? Więc to, to zawsze trzeba umieć przejść. Umieć. No być nastawiony na, na, na to, że, że trzeba to zrobić w miarę bezbłędnie. O, przez chwilę się wystraszyłem, dobra. Ale pierwszy poziom jest prosty. Możecie zauważyć. Dobra, stamtąd żeśmy zebrali. No, jak widzicie, nawet te, te serca dodatkowe nie są nam potrzebne. Cyk. Turn to village, dobra. Powiedział nam po prostu, żebyśmy tutaj użyli z powrotem wyjścia, którym y, sobie powróciliśmy. No w sumie racja, bo człowiek mógłby po prostu nie ogarniać, którędy należałoby wrócić. Jeszcze dobrze taką strzałeczkę w razie czego walnęli. Bo pierwszy raz człowiek to widzi w krokach kiedyś, jeżeli za pierwszym razem grał, to była tarcza, a tarcza nie działa. No jak tu się połapać, jak wrócić do wioski, nie? E, bardzo ci dziękuję. Żaden problem, słuchajcie. Jak widzicie, w ten sposób też możemy również zarabiać pieniądze. Posążek pojawia nam się nad drzwiami, w których wykonaliśmy misję, w których zyskaliśmy Jak to się nazywa? E, no, po, wymaksowaliśmy po prostu poziom, nie? Ogólnie rzecz biorąc, czeka nas tutaj właśnie takie raz, dwa, tam jest trzeci, to jest walka jakby chyba, to, jest, to są bossowie, teraz sobie przypomnę, to był boss, raz, dwa, trzy, cztery i jakby nie patrzeć, to my mamy pięć, a nawet tu jest dwóch bossów, tu jest dwóch bossów, czyli mamy chyba tak po pięć mapek, tak, bo tutaj jeszcze jedną mamy. Eee, dobra, nie, nie chcę mi się za bardzo z nim gadać, więc ja tego po prostu przewinę. O, chyba chcę, żebyśmy mu kanapkę po prostu e, pomogli odzyskać, bo jest bardzo głodny. Oh my god, no, this is not, that was not what I planned. Najwyżej ewentualnie sobie spauzujcie i ewentualnie... Wybaczcie, nie chcę mi się robić po prostu napisów, jestem leniwy dzisiaj. Jestem leniwy. Chociaż nie powinienem tego mówić. To obniża zasięgi. I to jeszcze jak. E, mam nadzieję, że bądź co bądź, wam się, bądź co bądź. Zawsze mówię to bądź co bądź, prawda? E, gra się spodobała. Cyk, do rzeczki. E, ja się z wami żegnam. E, do następnego, trzymajcie się i cześć. Hej!